Cześć, nazywam się Weronika Matwiejczuk, a dzisiaj dowiesz się o tym, czym jest neuro oraz pozaschematyczne myślenie w marketingu i sprzedaży oraz kim jest przedsiębiorca. Razem ze mną jest dzisiaj Arkadiusz Zimmermann, przedsiębiorca od
Tam. Ponad 20 lat.
ponad 20-letnim doświadczeniem, tworzy produkty luksusowe, czyli biżuterię oraz inwestuje w nieruchomości.
<laughs>
Jeżeli interesuje Cię świat biznesu i jesteś głodny merytorycznej wiedzy prosto od ekspertów, zasubskrybuj ten kanał po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi materiałami. Arku, to jakbyś teraz Ty też mógł trochę więcej opowiedzieć o sobie, bo ja Cię tak krótko przedstawiłam. Dlaczego w ogóle, skąd się pojawił pomysł na te produkty luksusowe u Ciebie?
Trudno mi tak powiedzieć, skąd się wziął. Tak? To wynikło jakby z tego, że ja zawsze byłem osobą przedsiębiorczą. I pojawił się temat no, wiele lat temu, czyli ponad 20 lat temu biżuterii. W ówczesnym czasie w Polsce ta biżuteria jeszcze nie była aż tak mocna, nazwijmy to, w produkcji.
Mhm.
A mnie właśnie bardzo interesowała produkcja, czyli produkt nie sprzedażowy od razu, tylko jakby ten rdzeń, tak?
Okay.
Czyli projekt, produkcja i dopiero sprzedaż.
Mhm.
Więc bardzo mnie to zainteresowało w tamtym czasie. I jak podjąłem się tematu, to dzisiaj wiem o tym, że myślałem już w pewnym schematach, które dzisiaj są albo dopiero są w trendach, a ja już miałem w sobie, tak? A to też na pewno powiemy o tożsamości pewnego przedsiębiorcy, <laughs> więc też to z tego będzie wynikało. No, na mojej drodze po prostu stanął taki projekt, który się bardzo tym zainteresowałem i no, już ponad 20 lat się tym projektem zajmuję.
Mhm. Mhm. No i tak naprawdę to była twoja jedna działalność, którą rozwinąłeś i zacząłeś też inwestować w nieruchomości i też premium.
Tak, w międzyczasie, bo sama jakby idea projektowania i tak naprawdę designu przełożyła się również na tematy nieruchomościowe.
Mhm.
Ja ogólnie, oprócz tego, że jestem przedsiębiorcą, kocham sztukę, kocham design, kocham teatr, kocham wystawy i dla mnie też wnętrza oddziaływują. Więc przejście tam też było dosyć takie naturalne. A jeżeli jest sztuka, a jest też przedsiębiorca, no to <laughs> czyli mamy zarazem design, mamy zarazem zarabianie pieniędzy, więc no rzecz wręcz idealna, dokładnie.
No łączy się. Łączy się dla ciebie. Okej. Prowadzisz dzisiaj wykład na naszym panelu tematycznym Trendy w marketingu i mówisz o neuro oraz pozaschematycznym myśleniu w marketingu i to się oczywiście na pewno bardzo łączy z twoją działalnością. Jakbyś mógł tak wytłumaczyć, o czym to będzie w ogóle wykład?
Tak. Są takie pojęcie, to ono się wzięło z neurobiologii tak naprawdę, w Stanach Zjednoczonych czy w części innego świata. Jest to już naturalne. W Polsce dopiero to tak naprawdę wchodzi. Z neurobiologii wziął się neuromarketing.
Mhm.
Dlatego, że taka klasyczna sprzedaż czy klasyczny marketing doszedł do pewnej ściany.
Tak? Dlatego, że jeżeli mamy nastawione w klasycznym myśleniu, jakie to są osoby, czyli możemy je zbadać poprzez różnego rodzaju czy sondy, czy pytania, czy inne rzeczy, ale nie znamy uczuć i oddziaływania, które ten produkt daje. I to właśnie bada neurobiologa, stąd się wziął neuromarketing. Pozaschematyczne tematy <laughs> nazwałem, dlatego że pozaschematyczne to są inteligencja emocjonalna, która ma zastosowania gigantyczne w samorozwoju, ale w biznesie.
Mhm.
Do tego filozofia stoicka, co jest niesamowite.
<laughs> Wszystkie tematy, które...
<laughs> Akurat filozofia stoicka jest bardzo pragmatyczna i bardzo praktyczną filozofią.
Mhm.
I przekłada się znowu rozwój osobowy, ale też w biznesie, a całe kompendium zawiera się w psychologii kognitywnej.
Czyli te holistyczne...
<laughs> Jakkolwiek czy są nowe słowa dla słuchaczy, czy nie, one stanowią tak naprawdę całość.
<laughs>
Czy to jest pozaschematyczne? Na dzień dzisiejszy jest to pozaschematyczne, a właśnie chcę pokazać, jakie są trendy i gdzie mamy pójść, bo w tych czterech tematach tak naprawdę za jakiś czas, jak ktoś nie będzie w tych tematach, to będzie miał duże problemy ze swoimi firmami, z usługami, produktami czy budowaniem marki.
Mhm. Bo chyba trochę już duże marki generalnie bardzo długo już nad tym pracują, tak, i badają te odczucia, jak wpływać na podświadomość naszą. Pytanie, czy jakby każde firmy na to będzie stać? Uważasz, że każde powinny zainwestować?
Ależ oczywiście. To jest tak jak 500 największych firm w Stanach Zjednoczonych poprosiło właśnie neurobiologów, aby zbadały temat, co mogą jakby pójść dalej.
Mhm.
Tak? To się przełożyło, że oni już to opracowanie mają, ale ci neurobiolodzy również przez to, że mają kontakt z biznesem, zaczęli pisać książki. Więc my czy mali, średni, czy troszeczkę więksi przedsiębiorcy, również mamy dostęp do tego. I to jest tak naprawdę, czy chcemy to przestudiować, się tego nauczyć i zaimplementować, zależy tylko od nas.
Mhm.
Dostęp do wiedzy jest. Tak? W Polsce już też część laboratoriów czy firm, które się tym zajmują, służą usługami, więc chcemy, to możemy.
Tak. No fajnie, że w ogóle rozpoczynasz takie tematy u nas w ASBiRO.
Tak.
Wiadomo, że każdy się pyta, jak zrobić reklamę, storytelling jest ważny, <laughs> wiesz, jakby blogi, YouTube, a ty jakby patrzysz tak całościowo i dużo szerzej na ten marketing.
Tak.
No i pewnie też dzisiaj będziesz o tym mówił. Nie wiem, czy się zmieścisz w czasie w ogóle.
No właśnie to jest dosyć ciekawe. Mam się zmieścić w 70 minutach o czterech tak gigantycznych tematach, które mogą zająć i rok czasu studiowania albo więcej. Ale postarałem się zrobić taki panel, który pokaże część, ale część tak naprawdę zainteresuje, żeby każdy, kto jest przedsiębiorcą, czy stara się być przedsiębiorcą, poszedł dalej.
Mhm, mhm.
A mówiłeś o zdobywaniu wiedzy. Jakie książki polecasz lub gdzie ty się szkoliłeś? Jak ty w ogóle natrafiłeś na takie tematy i dlaczego? Wiadomo, branża jakby produktów luksusowych na pewno trochę na ciebie wymusiła, tak, patrzenie ten nieszablonowe, ale skąd ty czerpałeś wiedzę na początku?
Mhm. To jest właśnie to, że ja nie mam czegoś takiego, że nie wiem, wejdę do jakichś półek sklepowych, tak, i widzę te książki, czy w internecie przeczytam, czy zobaczę. To jest jakby w moich darach, tak, jakkolwiek to jest w moich darach czy talentach, że mnie kierunkuje w pewną rzecz, w pewne strefy. Ja sam czasami na przykład nie wiem, dlaczego ja tam idę, tak, ale wiem, że coś tam jest i zaczynam szukać, tak.
Mhm.
Na przykład, no, co jest w filozofii stoickiej takiego, że to się przekłada na biznes? A kiedy zacząłem to studiować, to coś genialnego. Spojrzenie kognitywne niesamowitą rzecz otwiera, wręcz gigantyczną, tak?
Mhm.
To jest totalnie inne spojrzenie. To spojrzenie, które ja miałem, ale nie umiałem tego nazwać, tak? Jeżeli zacząłem je studiować, to właśnie jest. Nie jestem taką osobą, że oczywiście jak ktoś coś podpowie mi, coś pokazuje, no to się tym zainteresuje, tak?
Mhm.
Ale ja jestem taką osobą, która to ja szukam gdzieś tych kierunków, tak? Taki przykład też pokażę. Kiedyś w biżuterii otrzymałem nagrodę Ministerstwa Gospodarki za najbardziej innowacyjną firmę w województwie pomorskim. A polegała to na tym, że mieliśmy szlifiernię, mieliśmy polernię i zakupiłem 4 różne technologie i swojemu menadżerowi produkcji powiedziałem, że zakupiłem wszystkie 4 technologie, ale wszystkie instrukcje mam wyrzucić do kosza.
Mhm.
Jemu nie wolno tego oglądać.
Okej, i co się stało?
I powiedziałem, że ma tak testować te 4 różne technologie, żeby zrobić z niej jedną. A chodzi mi o to, żeby uefektywnić pracę. Mniej więcej pracowało około, nie wiem, 20 pracowników.
Mhm.
Potem zwiększyliśmy trzykrotnie ilość, polepszając jakość przy 4 osobach.
Czyli pozaschematyczne myślenie w ogóle w biznesie.
Totalnie, totalnie, totalnie. Ja to mam po prostu w sobie, tak?
Pytanie, czy przedsiębiorcy mają na to czas, bo wiesz, jak są organizacyjnie zajęci, kiedy jest ten etap, że właśnie powinni się uczyć takich rzeczy w ogóle, bo jeżeli są organizacyjnie w swojej firmie, to myślę, że nie mają dużo tego czasu. Wiadomo, że to już łatwo się, takie komentarze pewnie będą, niełatwo tobie, Arek, mówić, jak ty już wiesz, już masz nieruchomości, tu firma oddelegowana, no to ty sobie możesz myśleć. A uważasz, że generalnie powinni przedsiębiorcy cały czas na to zwracać uwagę, czy po pewnym pułapie, który dopiero osiągną?
Delegowanie przedsiębiorstwa jest procesem.
Mhm.
I powinni zacząć jakkolwiek, czy dzisiaj są na jakimś etapie, czy zaczynają, od razu powinno to zacząć robić, bo to jest proces. On może trwać u jednych pół roku, a u innych może trwać 2 albo 3 lata.
Ale jeżeli przedsiębiorca jest w firmie, to jest masakra. On ma pracować nad firmą. Tak? Spojrzenie z punktu orła na przykład, tak? Który lata, mamy inną perspektywę niż ze zwierzęcia, który biega gdzieś tam po sawannie. Tak? I to jest, dla mnie to przedsiębiorstwo jest taki orzeł właśnie, tak? Że on ma w ogóle mieć inne spojrzenie. On ma myśleć analitycznie, strategicznie, znać wszystkie oczywiście procesy, kaizeny, tam inne rzeczy, wszystko wiedzieć, co się dzieje, ale nie ma w tym pracować, bo on ma zatrudnić ludzi lepszych od siebie w danych właśnie miejscach.
Tak, tak. Musi wiedzieć, co się dzieje jednak. Mhm.
Nie?
I to jest rzecz, która musi wybrzmieć, którą tak naprawdę, wiadomo, przedsiębiorcy na różnym etapie do ASBiRO przychodzą, ale jednak jest na integracji taki Arek, który <laughs> prowadzi wykłady i zawsze jest takim wzorem u nas właśnie do w jakim kierunku powinien pójść przedsiębiorca. I bardzo często rozmawiasz, poruszasz tematy takie filozoficzne, tutaj też już filozofia stoicka jest, jesteś wyznawca, to jest za mocne może słowo, nie używa się, ale jakie konkretnie rzeczy z filozofii stoickiej jakby wykorzystałeś w swojej drodze przedsiębiorcy?
Tak. Nie. Filozofia stoicka tak naprawdę bardzo uspokaja przedsiębiorcę. Tak? Bo na to, na co mamy wpływ, no to możemy zmieniać.
Mhm. Tak.
A na co nie mamy wpływu, to po co się denerwować?
To jest coś, przeczytałam książka, która zmieniła moje życie, to jest Jak przestać się martwić i zacząć żyć. I właśnie to była ta maksyma właśnie.
No tak, no to jest takie fajne pytanie. No, jeżeli widzimy, że ktoś ma problem i się go pytamy, masz problem? Tak. A możesz coś z tym zrobić? Tak. No to czemu się martwisz?
Tak.
No druga, masz problem? Tak. A możesz coś z tym zrobić? Nie. No to czemu się martwisz?
No to.
Tak? Zobaczcie, tak i nie odpowiadamy, ale czemu się martwisz, tak?
Tak.
Bo trzeba spuścić z balona i się zająć tak naprawdę, jeżeli nie możemy coś, czynniki zewnętrzne, które się stały, to nic nie możemy. Takim fajnym przykładem jest Edison, gdzie jemu się fabryka spaliła.
Mhm.
No i on, jak się paliła fabryka, zawołał do swojego syna, przyprowadź całą rodzinę, niech zobaczą, jaki jest wielki ogień. <laughs> On się w ogóle tym nie przejmował. Dlaczego? No bo poszedł do Forda, pożyczył $1 000 000 i zbudował nową fabrykę.
Okej. Znalazł rozwiązanie już, tak.
Tak? No bo, no, dlaczego mam się przejmować, że ta fabryka się spali? Jak się spaliła, to się spaliła. No co mam z tym zrobić, tak?
Mhm.
Czyli stosując tą metodę, nie angażuję się emocjonalnie tutaj, tylko znowu się angażuję w rozwiązanie.
Mhm.
Tak? Ja w ogóle jestem też takim naturym, że ja szukam od razu rozwiązania sprawy, a nie mam się denerwować taką rzeczą, tak?
Mhm.
Oczywiście jestem człowiekiem, tak? <laughs> Jak wszyscy z nas.
No właśnie.
Emocje <laughs> oczywiście są, tak?
<laughs>
Ale staram się skupić na rozwiązaniach tych problemów, a nie na tkwienia w nim, tak? Następnym takim bardzo dobrym przykładem jest, co ja bardzo to mocno stosuję, to jest tak zwana metoda planowania A, B, C, D.
Mhm.
Tak? Nie A, B, tylko A, B, C, D. Czyli co się może stać A, co się może B, co się może C i D. Tak? Czyli mamy na przykład A i D. Czyli mamy najlepszą i <laughs> a mamy najlepszą i najgorszą, tak?
Ja do ASBiRO mam 3. C. <laughs> Jeszcze D, okej.
Więc nawet jak się wydarzy najgorsza, to się przygotowujemy na najgorszą.
Mhm.
Czyli jak jestem w środku, na przykład jest B i C i każdy mówi, dlaczego się denerwujesz? No bo dlaczego mam się denerwować? Bo ja wiedziałem, że coś takiego będzie. No skąd mogę wiedzieć? No bo przewiduję. Tak, czyli ona daje myślenie już do przodu.
No ale...
Jak daje myślenie już do przodu, inaczej, wydarzy się, jestem przygotowany.
Mhm.
Nie wydarzy się, jest okej. Tak, czyli uczy mnie spokoju w tym biznesie. Tak?
A ja tu włożę kij w mrowisko.
Dajesz.
Ostatnia sytuacja, pandemia, czarny łabędź. No nie mogłeś tego przewidzieć.
Tak.
Wiadomo, w jakiś tam sposób pewnie się mogłeś przygotować, tak, ale wiesz, gdzie ten stoi, jakby, jak się wtedy zachować, nie?
No na to nie jakoś.
Jeżeli prowadzisz gastronomię, okej, dywersyfikacja, no, ale nie zrobiłeś tego, przyznajesz się.
Tak.
Co w takiej sytuacji zrobić?
I to zobacz. Mam przedsiębiorstwo dotyczące biżuterii i mam nieruchomości, tak? Jeżeli na przykład mi w danym momencie odcięło prąd, czyli produkcja mi spada i nie mam zamówień na biżuterię, a mam pieniądze w nieruchomościach, tak?
Mhm.
Czyli mogę część przełożyć pieniędzy na przykład tutaj i dojść do wniosku, że przez rok czasu spokojnie mogę pokrywać tutaj koszty, tak?
Mhm.
Z drugiej strony od razu włączyło się taki, wiesz, element rozmowy z klientami, tak? Ja zacząłem wydzwaniać do klientów i nie rozmawiać w ogóle o biznesie.
Co, o życiu po prostu z nimi?
A oczywiście, że tak.
I szukałeś po prostu jakichś problemów?
Nie, mówię, słuchajcie, nie martwcie się, spokojnie będzie do przodu.
Aha.
No i panie Arku, co pan w ogóle mówi? A wy, no tak. Bo ja do pani dzwonię i do pana dzwonię. Tak? Jesteśmy w tym samym czasie, ale nie denerwujmy się, że biznesy nam spadają, tylko co możemy z tym zrobić.
Mhm.
Nie? I nagle się okazało, że zaczęliśmy razem szukać pewnych rozwiązań.
Mhm.
Tak? I powstały nowe biznesy.
Tak.
Tak? Czyli no, jakie ma wpływ na to, że jest pandemia, tak?
Tak, tak.
<laughs> No nie mamy na to wpływu, tak? Czyli nie planowałem tego, ale szukam rozwiązania wtedy.
Mhm.
Nie?
Nawet jeżeli nie miałem wcześniej tak kilku odnóg, ale mimo wszystko zawsze coś można zrobić.
Ale oczywiście, że tak. Na czarne łabędzie, no, Taleb mówi, że możemy się przygotować, tak? No, halleluja. <laughs>
<laughs>
Taleb oczywiście, gratuluję, niesamowity człowiek. No ale jak się przygotować na coś takiego? Ale to faktycznie ta filozofia stoicka pomaga w tym. Pomaga też w tym inteligencja emocjonalna, ale pomaga też w tym tożsamość przedsiębiorcy.
I pięknie nawiązałeś do mojego kolejnego pytania, bo poruszasz właśnie te bardzo często wątki filozoficzne. W ogóle wychodzisz powyżej tego, co tutaj często na ASBiRO jakby co poruszamy, tak? Czyli jak zarządzać, marketing, reklamy, no nieruchomości, też takie twarde rzeczy.
Zarządzanie, sprzedaż, tak.
Tak, a ty wychodzisz wyżej i prowadziłeś na ostatnim seminarium też właśnie wykład, w którym było pytanie, kim jest przedsiębiorca? <laughs> Jakbyś mógł tutaj tak nam w skrócie teraz swoją filozofię tak już przedstawić.
Tak. To nie jest moja filozofia, no, to jest tak naprawdę tożsamość, tak?
Filozofię, no. <laughs>
Mamy przypowieść o talentach. I jest pan, który daje jednemu jeden, drugiemu chyba 5, tak 5 i 10. No i pierwszy, który zakopał, mówi: sługo niewierny, odejdź. I zabieram ci, daję temu, kto miał 5 i pomnożył razy 2, i on 10 razy 2 i dał temu pierwszemu. Tak? I co to jest pokazane, tak? Że Pan Bóg dając, znaczy kim był ten Pan i kim były te osoby? Więc Panem był Pan Bóg, a tymi osobami byli przedsiębiorcy.
Tak.
Tak? Czyli przedsiębiorca to jest osoba powołana.
Częsta historia właśnie. Mhm.
Mamy tożsamość, mamy służbę w powołaniu. Mamy kręgosłup.
Mhm.
To jest osoba, która ma przedsiębiorstwo albo jest przedsiębiorca, tak? Czyli na przykład zarządza, jest menadżerem, dyrektorem, prezesem, to ma w tym sobie tą tożsamość, tylko musi ją odkryć. Tak? Jeżeli będzie wiedział, że ma pomnażać, tak?
Mhm.
Czyli obfitować, może w pieniądzach, może w interesach, może w zarządzaniu, może przekazywać innym. Tak? Ja to nazywam taką fajną przekazywaniem fali, tak? Czyli jeżeli ja nabędę jakąś wiedzę, to ją przekazuję, tak? Czyli nie bądź morzem martwym, tak?
Dajesz, tak.
Morze martwy wszystko stoi i umiera, <laughs> tak? A ty masz się tą falą, masz przekazywać tą swoją wiedzę. Ja nie umiem nie przekazywać, tak?
Mhm.
Czyli wiem, znając swoją tożsamość, tak? Pomnażam ją nie dla swojego tylko dobra, tylko dla dobra też innych. Dla mnie bardzo ważne, tak? I przedsiębiorca, który w ten sposób będzie myślał i będzie wiedział, jaka jest jego tożsamość, to on już patrzy z innej perspektywy, tak?
Mhm.
Bo jestem powołany, mam służbę, obfituję, bo ja nie mam z tym problemu, że mam, nie tyle, że ja, tylko przedsiębiorca, tak?
Tak.
Nie mam problemu, czy dzisiaj mam majątek, czy jutro go nie ma, tak?
Mhm.
Tak?
Tak zawsze robisz dalej.
Bo zawsze idę do przodu, bo ja zawsze chcę to pomnażać, więc tożsamość przedsiębiorcy właśnie w tym jest, w tym kręgosłupie, tak? Czy mam powołanie i mam służbę.
Czyli pierwsze to jest takie samopoznanie po prostu, tak?
Wiesz, to jest tak można parafrazować, tak? Że majątek mogę stracić,
Mhm.
najbliżsi mogą się ode mnie odwrócić, ale ja sam sobą zostaję, tak? I teraz co ja mam w sobie? Jeżeli dalej mam ten kręgosłup i tą wiedzę, a właśnie, tak? Jeżeli jestem mądrym przedsiębiorcą, to i odpoczywam i się uczę, tak? Ja się kocham uczyć. Podkreślam, kocham, tak?
Każdy przedsiębiorca powinien, bo to się nie wiesz, jeżeli się nie rozwija, to tak naprawdę nie ma opcji, żeby biznes.
Kocham, kocham, tak. Kocham się uczyć. Dokładnie. I zobacz, tracę majątek, najbliżsi się odwrócą, czy rodzina, przyjaciele i tak dalej, mąż, żona, tam, nie wiem, partner, partnerka, a ja zostaję sam wtedy, tak? Ale czy naprawdę zostaję sam? No nie, bo mam tę tożsamość, tak? Czyli znowu mogę wstać, znowu mogę coś z tym zrobić, tak?
Tak.
To jest taki fajny kawał, <laughs> mi się dobrze podoba, żebyśmy się też pośmiali przy okazji TV ASBiRO. Chłopak mówi do dziewczyny, słuchaj, bym stracił cały majątek, stracił pracę, wszystkie oszczędności, kochałabyś mnie dalej? No kochałabym. Tęskniła, ale kochała. <laughs> Więc no, niestety, no, nikomu tego nie życzę.
Oby to tak zostało. <laughs> Różnie.
Ale no jest taka różna perspektywa, tak? Więc, ale no, biedny chłop został sam, ale znowu, no okej, no, zostanę sam, będę miał te emocje negatywne i tak dalej, ale mam swoją kręgosłup i tożsamość, tak? Czyli idę do przodu, rozwiązuję problem.
Tak. No tak naprawdę myślę, że większość przedsiębiorców, którzy zbudowali biznes i później go stracą, tak przykład Trumpa, no to później odbudowanie, jeżeli ma się tą wiedzę, to już nie.
Oczywiście.
Ostatnia rzecz, którą bym ciebie chciała zapytać, chodzą takie słuchy u nas na ASBiRO, że generalnie przedsiębiorcą się właśnie albo rodzi, albo nie. Ty też mówisz o tym powołaniu. Czyli to jest tak, że albo się z tym rodzimy, albo nie, czy możemy na to wpływać?
To jest bardzo ciekawe pytanie, tak? Tutaj oprócz Biblii możemy dotknąć właśnie filozofii, tak? Czyli dążenie do prawdy. I ja jestem zwolennikiem takiej części tezy powiedzenia, że się rodzimy, tak?
Mhm.
Bo każdy ma talent i każdy ma dary.
Tak.
Każdy, ale różne. Tak? I w tej różnorodności jesteśmy piękni. Jeżeli dobrze spojrzymy, no przedsiębiorstwo jest kilka procent tak naprawdę.
Mhm.
Tak? Ale gdyby my przedsiębiorcy, gdybyśmy mieli supporterów, ludzi nawet lepszych w innych sferach naszego życia biznesowego, to byśmy też nie mogli prowadzić tych biznesów. My możemy nadać pewien ton, pewną ideę, tak? Znaleźć finanse, znaleźć inne rzeczy, zorganizować, ale ktoś inny może być świetnym menadżerem, świetnym producentem, świetnym projektantem, genialnym sprzedawcą, tak? A my na tym stoimy. Gdyby nie ich talenty również i dary, my też byśmy nie egzystowali. Więc w większości myślę, tak, jestem zwolennikiem, że mamy to powołanie i taką służbę, ale też możemy gdzieś się tego nauczyć. Tak? To nie ma przeszkody, że ktoś nie ma może tego talentu, ale chce na przykład się rozwijać. Nie ma w tym problemu.
Przebywać, taka moja była zawsze recepta, przebywać w środowisku i nawet już nie mówiąc o ASBiRO, tak, ale generalnie przedsiębiorców i otaczania.
Tak, tak. No ta zasada 5, tak? Czyli te 5 osób, które wokół ciebie przybywa, no to szukaj takiego, gdzie wzrastasz.
Tak. Mhm.
Tak? Jeżeli widzisz, że nie wzrastasz wśród tych 5 osób, no to idź gdzieś dalej.
Dalej, tak.
Ja to zaimplementowałem dalej. 5 środowisk.
Okej.
Tak?
To rodzina.
Numer 1 ASBiRO oczywiście.
<laughs> Dzięki, Arek.
<laughs> No i reszta, tak?
<laughs>
Ale tak, szukajcie środowisk swoich, tak? I różnorodnych, tak?
Mhm. Tak, żeby różne. Mhm.
Ja nie umiem egzystować bez sztuki, ale kocham biznes, tak? Kocham sztukę, kocham biznes. To na mnie wpływa całość. Z tego wynika. Ja najwięcej inspiracji ciągnę z Biblii, ciągle z psychologii, ciągle z filozofii i to implementuję do biznesu, bo książki biznesowe wszyscy znamy. Wszyscy te same czytamy, tak?
Tak, one są podobne też często, tak.
On to jest szablon, to jest wszystko to samo, tak? Czyli tutaj nie ma wyjątkowości. No? Ale tutaj szukam w ogóle gdzieś indziej tego.
Tak naprawdę, wiesz, jedną książkę ktoś przeczyta i nic nie zauważy wartościowego, a jedną przeczyta i wiesz, jedną rzecz taką dla siebie znajdzie, która odmieni to życie.
No już tak już powiedziałem, że Rzecz wiadoma, w Biblii mamy 2000 stwierdzeń o finansach, o sprzedaży, o zarządzaniu, jak być genialnym liderem.
Mhm.
To jest rzecz niesamowita, a tylko 500 stwierdzeń na temat miłości czy miłosierdzia. No, Pan Bóg wiedział, że w tym będziemy mieli problemy, a może tam mamy się rozwijać. On nie ma z tym problemu. Tak?
Mhm.
Mamy być ludźmi twórczymi. Znowu przypowieść o talentach, tak? Kogo nagrodził? No tego, który pomnożył to wszystko, tak? Czyli trzeba uczyć się, trzeba pomnażać, trzeba obfitować.
No i przede wszystkim właśnie tak nieszablonowo myśleć, nie zamykać się, tak jeszcze wiesz, nawiązując do tego początku tutaj pozaschematycznego myślenia.
Tak, zdecydowanie.
W marketingu to jest jedno, ale moim zdaniem i wydaje mi się, że dużą wartość takie wywiady wnoszą, bo oczywiście już kanałów na YouTubie, podcastów biznesowych jest mnóstwo.
Jest mnóstwo.
Oczywiście każde dają wartość, jakby nie mówię i my tutaj też się staramy się i zarządzania uczyć, bo to jest ważne, ale trzeba też czasami wychodzić szerzej.
Absolutnie.
I widzę trochę taką tendencję wśród przedsiębiorców, że coraz więcej się faktycznie tą duchowością, przepraszam, nie tyle duchowością, co jakby rozwojem takim, jak to nazwać, osobistym takim, ale osobisty to wiesz, holistycznym.
To jest holistycznym, osobistym, tak, on jest bardzo ważny, bo jeżeli przedsiębiorca będzie miał tą tożsamość i będzie miał ten rozwój, to on to przełoży.
Tak. Mhm.
On będzie też inaczej to widział, on będzie innych ludzi zatrudniał, on będzie inne środowisko budował o siebie.
Mhm. Tak.
Mhm, dokładnie.
No dobra, to co? Dziękujemy Ci, Arku.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli podoba Wam się ten film, to oczywiście zasubskrybujcie, dajcie lajka, muszę to powiedzieć na YouTubie. I dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobają takie treści właśnie związane z filozofią, to będziemy Arka może <laughs> częściej zapraszać. Czy jednak wolicie te twarde rzeczy biznesowe i jakie Wy macie podejście, czy w ogóle się rozwijacie w tym kierunku? Inspiracji tutaj macie od Arka, tak? Takie podstawowe, Biblia, tak?
Psychologia, filozofia.
Psychologia, filozofia. Czy wy się w tym kierunku rozwijacie, czy jednak cały czas te książki biznesowe? No i co, zachęcam was, żebyście myśleli pozaschematycznie bardziej. <laughs> Dzięki Arku. Do zobaczenia w następnym odcinku.